Profesor od początku, jak sama mówi, wpuszczała wszystkich na głęboką wodę. Niech się dzieje co chce, ale trzeba zaśpiewać, trzeba wystąpić, trzeba pokonać tremę, strach i poradzić sobie ze sobą na scenie, nawet jeżeli będą jakieś błędy i uchybienia. To bardzo dużo uczy.
Ona faktycznie traktuje człowieka całościowo w kontekście techniki wokalnej, ale także w kontekście mentalnym. Też potrafi ludzi zarazić tą pasją, potrafi ich przekonać i to się bardzo sprawdza.
Taka nasza idea, myśl przewodnia, żeby podstawy dały możliwości tego wszechstronnego rozkwitu, rozwoju. I oni potem określają się, co w nich najbardziej zatkwiło, co się najbardziej, co ich to interesuje, gdzie chce pracować ich osobowość. Bo to jest kształtowanie osobowości, wyzwalanie osobowości, która często jest zamknięta i właściwie nie wiedzą, oni chcą śpiewać. Ale co i jak, gdzie budzi się to.
Ukończyłam studia z edukacji muzycznej. Postanowiłam, że po studiach będę dalej kształcić swoje umiejętności wokalne. Wcześniej spotkałam się z wieloma pozytywnymi opiniami na temat metody pani profesor Gałęskiej-Tritt. Postanowiłam to sprawdzić.
Mamy wiele projektów, sympozjów, warsztatów, spotkań z ciekawymi ludźmi ze świata muzyki. No właśnie daje możliwość rozwoju poprzez takie projekty jak warsztaty artystyczne, czy właśnie teraz nagranie płyty.
Wybieram się też na wokalny wydział, na studia magisterskie, więc to jest tak jakby takie przygotowywanie mnie do tego zawodu.
Zdałem właśnie na studia magisterskie do Poznania na Wydział Wokalno-Aktorski, także 2 lata mnie czekają jeszcze edukacji wokalnej. 2 lata na pewno.
Siatka godzin naszej szkoły przede wszystkim ukierunkowana jest na podstawy śpiewu. To znaczy jest to technika wokalna, jest to aktorstwo, jest to muzyka kameralna. Tutaj kładziemy duży nacisk na sceny zespołowe, duety, tercety, na realizowanie spektakli krótkich, autorskich bardzo często, słowno-muzycznych, to są opery, to są spektakle także lżejsze, operetkowe, musicalowe, tak żeby program był dopasowany do poziomu naszych studentów, ale dawał im możliwość już realizacji całej partii, nauczenia się na tej scenie podstaw zawodu.
Kiedy szkoła powstawała, to była unikatowym przedsięwzięciem.
W szkole było bardzo ciekawie, bo była to grupa szalonych młodych ludzi. Pani profesor, której bardzo zależało na tym, żeby zrobić coś innego, inną, nową jakość niż wtedy była w Polsce, wzmacniała uczelnie w akademiach i w szkołach. To ciekawe, po prostu poświęcało się tam całe życie, całe godziny, całe dnie na to, żeby zdobyć jak najwięcej wiedzy i jak najwięcej wyciągnąć przede wszystkim z pedagogów.
Oczywiście też chwile wzruszenia, chwile dla których tam byłam, czyli spełniałam tam swoje pasje.
Nasza szkoła jest bardzo otwarta dla wszystkich. Nie trzeba znać się na nutach, nie trzeba mieć wykształcenia muzycznego. W tych 3 latach, oczywiście latach, które są bardzo zdyscyplinowaną sztuką działania w kierunku studenta, zdobędzie się właściwe wykształcenie dające podstawę dalej do pójścia chociażby na studia magisterskie w Akademii Muzycznej czy innych uniwersytetów. Ja zapraszam do naszej szkoły.
Nie bójcie się piosenkarzy, którzy śpiewacie piosenki, bo na pewno jak zaśpiewacie piosenki, to i zaśpiewacie arię barokową, tudzież jakiegoś Pucciniego. A więc zapraszamy szeroko naszą polską młodzież do współpracy z nami, do tworzenia sztuki, którą jest śpiew, najbardziej otwarty dla człowieka, najbliższy człowiekowi i do tworzenia sztuki najwyższej, którą jest właśnie przekazanie swojej osobowości i uczuciowości.